Siły skupione z pliku tekstowego. Pokażę Państwu, w jaki sposób taki plik możemy utworzyć, a później w jaki sposób go możemy wykorzystać. Mam dwa zadania. No, w tym celu wykorzystałem ten podział na dwa monitory. Tu akurat mają takie same siatki, ale różnią się sposobem podparcia. Wyższa kondygnacja jest oparta na ścianach, natomiast dolna kondygnacja jest w środku oparta na słupach. Mamy tutaj zadeklarowane odpowiednie obciążenia. Przechodzimy do wyników. Mamy tu już obliczenia załatwione. Wywołujemy na przykład wariant maksymalnych reakcji. No i robimy listę reakcji. No i proszę Państwa, zapisujemy te reakcje do pliku z siłami. Podajemy pewien komentarz, abyśmy wiedzieli w przyszłości, co to jest. To jest nazwa pliku. Tu mamy warunek, abyśmy wszystkie siły mniejsze od 10 N opuścili. No i naciskamy OK. Znajdujemy miejsce, folder, w którym mamy to zapisać. No i jest informacja, że to zostało zapisane do takiego folderu. Przejdźmy w takim razie teraz do zadania drugiego, do niższej kondygnacji. Wywołajmy sobie obciążenie, kolejny schemat. No i tutaj mamy opcja siły skupione. Wybieramy z pliku. Musimy otworzyć to zadanie, które się zapisali w tamtym poprzednim. No i tu, proszę Państwa, teraz mamy taką planszę, na której mamy współrzędne punkty przyłożenia, wartość siły pionowej. Tutaj, proszę Państwa, możemy wybrać sposób wprowadzenia tych sił. Jeżeli wybierzemy siły węzłowe, to po pierwsze będziemy mogli tutaj mieć też opis momentów, ale, proszę Państwa, musimy je dopasować. Siły do węzłów lub węzły do sił, jeżeli promień odległości czy sąsiedztwa nie przekroczy tej zadanej wartości. Czyli prędzej czy później doprowadzimy do jakiejś zmiany bądź punktu przyłożenia, bądź kształtu siatki. Dlatego też polecam siły polowe. Proszę Państwa, one są związane, znaczy nie są związane z węzłami, one są po prostu opisane punktem przyłożenia.
Tu, proszę Państwa, mamy ramkę transformacji. No bo ta niższa siatka nie musi być wcale taka sama jak wyższa, nawet może być obrócona w stosunku do wyższej. W każdym razie przy pomocy tych tutaj parametrów jesteśmy w stanie sprowadzić jedną siatkę do drugiej. No i naciskamy, proszę Państwa, OK. No i dostajemy siły polowe, które są narysowane na brązowo. Wyłączmy podpory. Co by się stało, gdyby część z tych naszych sił wypadła poza nasz zarys? No to przede wszystkim byłyby pokazane innym kolorem i byłby komunikat podający, ile sił wyszły poza kontur naszego modelu. No i wtedy możemy podjąć decyzję, co robimy. Możemy te siły przeedytować, bo na przykład siła polowa, edytuj siłę. No i proszę Państwa, mamy wartość siły i punkt przyłożenia. Jeżeli punkt przyłożenia wyląduje poza siatką, no to znowuż pojawi się odpowiednie ostrzeżenie i będziemy mogli podjąć kolejne działania. No i tak, proszę Państwa, wygląda tworzenie i przenoszenie i zadawanie sił z pliku tekstowego.